Welcome to Jurassic Park.
Life, uh, finds a way.
Witajcie, z tej strony Adison. O remasterze kultowej gry mobilnej o nazwie Jurassic Park Builder wiemy już od prawie roku, kiedy to Goji opublikował materiał na swoim kanale YouTube. Wtedy również stworzyłem materiał na ten temat, który nawet został skomentowany przez samego twórcę projektu. W późniejszym czasie informowałem o rzekomym skasowaniu projektu, ponieważ rzeczywiście tak było, jednak po jakimś czasie Goji ogłosił, że sam pracuje nad remasterem i powinniśmy cierpliwie wyczekiwać premiery, która miała nastąpić w tym roku. Na początku miał to być czerwiec, a później listopad, jednak żadnego z te terminów nie udało się dotrzymać. Nie pomógł również fakt, że Goji skasował swojego Discorda i kontakt z nim był utrudniony. Po długim czasie braku informacji, Goji dał znak życia na swoim kanale YouTube. Projekt powstaje, jednak ma problemy z funduszami oraz organizacją. Goji rozwija projekt, wynajmując freelancerów do tworzenia modeli, kodu i tym podobnych. I trudno jest organizować to wszystko w pojedynkę. Produkcja była dosyć chaotyczna przez ostatnie miesiące, jednak sytuacja zaczyna się poprawiać. Został zrobiony spory postęp odnośnie kodu oraz większość modeli zostało zrobionych. Podanie daty premiery jest obecnie niemożliwe, jednak Goji zapewnia, że przekaże nam coś nowego za kilka tygodni lub miesięcy, zależnie od postępu. Jeśli dobrze rozumiem, to beta gry jest już gotowa, jednak nie wiadomo, kiedy Goji ją wypuści. Również od jednego widza na Discordzie, od którego właściwie dostałem te informacje, a bardziej e, linka do informacji, e, dostałem również drugiego linka z podobno gameplayem z bety, z tego remastera, jednak całość była po chyba brazylijsku, więc nie jestem w stanie potwierdzić e, legitności tego materiału, dlatego też e, dzisiaj go pominę. Podsumowując, projekt nie został anulowany i zostanie wydany prawdopodobnie w przyszłym roku. Trzymajcie się, wesołego nowego roku i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.